Witam serdecznie, moim gościem Andrzej Plata (Tylicz.Ski).
Cześć Łukasz, witam.
Szybki wywiad, ponieważ znowu zaczyna padać. Andrzej, dzisiaj przegrywacie z Domem Weselnym Sylwia 6-2. Co prawda, trzeba powiedzieć, nie mieliście dzisiaj żadnej zmiany. Czy to było przyczyną tej porażki? To byś upatrywał właśnie to, że nie udało się awansować?
No <laughs> tak mi się wydaje, że główna przyczyna była dzisiaj brak składu. Byliśmy gołą piątką. Brakowało nam tam w sumie z 3-4 z podstawowego składu. No i walczyliśmy, ile się dało, ale dostaliśmy dzisiaj 6-2. No i tyle w sumie. <laughs>
Pokazaliście charakter po raz kolejny, bo wiem, że ten wynik nie jest za ładny, ale jakby nie patrzeć na grę bez zmiany, na taki potężny zespół, jak jest Dom Weselny Sylwia, to naprawdę pokazaliście się z bardzo dobrej strony.
No staraliśmy się jak było tylko można. Biegaliśmy <laughs> w sumie od bramki do bramki. No ale czasami brakło po prostu sił, no i przy tych kontrach już nie zdążyliśmy wrócić, szli 3 na 2, 4 na 2, 3 na 1, no i wtedy już straciliśmy bramki. Ale no patrząc na cały mecz, no nie było jakiejś tragedii.
Nie było tragedii, to ja też to potwierdzam. Andrzej, Dom Weselny Sylwia, myślisz, że pokona Gold Team, bo wiemy, że to już jest taka pierwsza para półfinałowa. Kto będzie zwycięzcą tego pojedynku?
No myślę, że Sylwia jest teraz na fali, dobrze im idzie, fajnie, fajnie im piłka chodzi między tam chłopakami. Myślę, że chyba wygrają z Goldami i raczej do finału dojdą.
Czy to się już robi taka drużyna, która powiedzmy bierze przykład od was, te seryjne takie zwycięstwa w ligach?
No ktoś musiał przejąć pałeczkę <laughs> i teraz chłopaki no mają fajną pakę, my mamy troszkę problemy zdrowotne, albo kontuzje, albo ktoś nie da rady, cały czas mamy jakiś okrojony skład. No i w tym sezonie tak nie nastawialiśmy się na jakieś takie wysokie miejsca, no chcieliśmy zagrać, żeby się zabawić. Od początku było takie założenie. No myślę, że w lidze fajnie skończyliśmy na drugim, tutaj w pucharze też pograliśmy parę meczy, także nie jest źle, jest fajnie.
Super, super, powiem ci szczerze, no zagraliśmy, żeby się pobawić, zdobyliście wicemistrzostwo, no super. <laughs> I Andrzejku, będzie szybki rewanż już za tydzień w czwartek, następny czwartek, super puchar zaległy, ten, co miał się odbyć przed ligą, będzie rewanż?
No będzie rewanż, zbierzemy pakę najmocniejszą, postaramy się zmobilizować i postaramy się wygrać z nimi. Tak jak ostatni mecz w lidze, 3-2 <laughs> wygraliśmy, także może w Superpucharze też im lutniemy i Superpuchar będzie nasz.
Wszystko przed wami. Dziękuję za wywiad.
<laughs> Dzięki.